Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj kolejny miksik ze zdrapkami. Tym razem za kwotę 70 zł i mamy zdrapeczki po 5 zł i po 10 zł. Krzyżóweczka ekstra linie, Big 7, boom 3 siódemki. Dalej ją męczę. Zobaczymy, może w końcu da coś wygrać. I mega pensja za dyszkę. A po 5 zł jest rubinowa siódemeczka, różowe złoto, dolarek i ekstra pensja. Także sprawdzamy, co to dzisiaj z tego wyjdzie. Ekstra pensja idzie na pierwszy ogień i będziemy szukać 19, 18, 25 i 1. Mamy 31, 15, 30, trójeczkę, 32, 16, 23, 35, napis ekstra pensja i 17. Także tu jest pusto. Tutaj pusto. Zobaczymy, co na to zielony dolarek. Będziemy szukać 14, 27, 18 i 9. Albo oczywiście tej sakiewki. O, i proszę bardzo, mamy sakiewkę. Dalej jest siódemeczka. Może jeszcze coś będzie. 13, 4 i 15. Dalej 17. Mamy drugą sakiewkę. No też lubię tą zdrapkę. 26, 32 i 21. To pewnie dyszka będzie. Tutaj mamy 5 zł i tutaj też 5 zł. Więc dycha wpadła w zielonym dolarku. To jeszcze 60 i będziemy na 0. Kto wie, kto wie, zobaczymy, zobaczymy. Szukamy dalej. Różowe złotko teraz. I tutaj będziemy szukać 44, 25, 41 i 23. No to zobaczmy. 37, 16, 31, 25. No jest wygrana. Super. Może jeszcze będzie coś. 21, 35, 36, 24, 11 i 40. No nie, tylko jedna wygrana. I tu mamy 5 zł, a mnożnik Mnożnik też razy 1, także piątaczek, zwrocik. Ale dobry i zwrocik oczywiście. Oby więcej tych zwrocików. Rubinowa siódemeczka. No i szukamy siódemek, rubinów. 45, 43, 34, 38, czwóreczka, 42, 29, 22, 31 i 16. Niestety. Może teraz te bum, trzy siódemki. Sprawdzimy, co to dzisiaj wymyśli. Pierwsza gra: serce, worek i truskawka, wiśnie, ananas, podkowa, worek, bank, monety, wiśnie, pik, korona, pierścień, jabłko, ananas, bank, banany, banknot, banany, pomarańcza, dzwon. Tu jest arbuz, sejf, gwiazda, serce, banknot, pomarańcza, truskawka, koniczyna, winogrono, sejf, gwiazda, jabłko, złoto, pik, garniec, koniczyna, korona i podkowa. No nie, ta zdrapka jest po prostu jak zaklęta. Winogrono, monety i złoto. Nie lubi mnie. Oj, bardzo mnie nie lubi ta zdrapka. A ja jej tak daję szansę cały czas. Mega pensja, szukamy 42, 21, 45, 8 i 12. No albo oczywiście dwa razy napis. Mamy pierwsze 40, 43, dalej 39, 2 i 41, 31, 48, 22, 19, 11. Strzela obok. 29, 33, 32, 7, 13. Obok wszystko, wszystko obok. 1, 5, 23, 46 i ostatnie 9. Pusto.
Pusto, pusto. No, zostają 3 zdrapeczki. Może teraz zrobimy ekstra linię. Tu na razie jeszcze nie ma żadnej linii, nie ma żadnej wygranej. 4 symbole zostawiłam. Sprawdzimy. Kolejny to kwiatek, ale kwiatka chyba nigdzie nie widziałam. Tak. Następny symbol. Ptak. Czy jakiś ptak tutaj będzie? Też nie ma. Dalej, biedronka. Mamy jedną i tylko jedną. No i co tu będzie teraz? Przydałoby się albo serce, rower, balony, klucz, leżak. No, troszkę jest tych symboli. Zobaczymy. A jest popcorn. Popcorn chyba nam nic nie da. Tu jest jeden, drugi, trzeci. No, tak to wygląda, że jest pustak. Niestety. Bik, siódemeczka. I szukamy plików albo siódemek. Już pliki znalazłam. Przydałoby się teraz siódemkę znaleźć. Sprawdzamy. Mamy prezent, dzwon, tron, świnkę, podkowę. Tu jest bransoletka, trofeum, garnek, szminka, złoto, okulary, brylant, zegarek, worek i róża. I ostatnia gra. Mamy serce, perfumy, naszyjnik, moneta, lustro. Pusto, niestety. Tutaj też pusto. <clears throat> I ostatnia krzyżóweczka. Zostawiłam jeszcze dwie literki. A już sobie przypominam, w pierwszej krzyżówce mamy jeden wyraz, w drugiej nie mamy, a w trzeciej krzyżówce mamy dwa wyrazy ułożone. Do bonusu nam brakuje literki L, literki T, a kolejna to będzie literka S. No to sprawdzamy. Tutaj mamy osa, Hades, Sfinks. Tu nam się ułożył drugi wyraz.
I tu mamy w wyrazie set. Chyba wszystkie. Kolejna druga krzyżóweczka. Tu mamy jedno S, smog drugie i koniec. No i trzecia krzyżówka. Logistyka, tylko jedno. Sprawdzamy ostatnią literkę. Literka T. No mamy w klimacie, ale nie było L, więc to już nam nic nie da. A jak to wygląda tutaj? Atom. O, mamy set, czyli trzeci wyraz i ateizm, czwarty wyraz. 20 zł. 20 zł. Tu jest jeszcze T. No dobra, czyli ten wynik końcowy będzie troszkę lepszy. Ewa, set, ateizm i sfinks. Sprawdzamy dalej, bo może jeszcze coś nam się ułoży. Wektor. Lato. Tkanka nam się tutaj ułożyła, ale to jest chyba pierwszy wyraz. Pierwszy wyraz. Tu opuściłam Z, ale to nic nie dało. Także tu jest jeden wyraz. No i ostatnia krzyżówka. Tu mamy T, logistyka i wszystko. Ale dwie dyszki wpadły, także fajnie, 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 że krzyżóweczka na koniec jeszcze dała wygraną literki OO. A co tu mieliśmy w bonusiku? Ciekawa jestem, stówka. No fajnie by było, jakby wpadła stówka. Niestety, może następnym razem. Dobrze, podsumowanie. 70 zł na dzisiaj. Mamy 20 zł w krzyżówce, 10 w dolarku to 30 i różowe złoto 5, 35, połowa wpadła. No nie jest najgorzej, wiadomo, mogło być lepiej, no ale połowa jest, coś tam na pomnożenie będzie. Dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików i do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.